Look how they massacred my boy.
Zagrałem w demo remake'u Gothica. Jest to co prawda produkcja, która pozwala nam sprawdzić, jaki faktycznie będzie pełnoprawny remake Gothica, ale znajduje się w niej kilka bardzo istotnych elementów, które niestety nie napawają mnie zbyt dużym optymizmem. Dla przypomnienia, demo to pozwala nam wcielić się w postać Nyrasa, który to właśnie został zesłany do kolonii karnej. Poznajemy odświeżony plac wymian, część lokacji wokół niego, mamy okazję porozmawiać z kilkoma postaciami, które nam są dobrze znane, zawalczymy z kilkoma przeciwnikami, wykonamy jakieś jedno podstawowe zadanie i to w sumie tak naprawdę tyle. Przejście całości zajmuje tak naprawdę maksymalnie godzinę i to tylko wtedy, kiedy przyglądacie się wszystkiemu, co jest dookoła i nie wiem, sprawdzacie każdy dialog, jaki jest tylko dostępny w grze. Za drugim podejściem questa skończyłem dosłownie w przeciągu 10-15 minut. Nie jest to więc bardzo duża dawka remake'u Gothica. Niestety stan techniczny czy system walki pozostawiają tutaj jeszcze sporo do życzenia, dlatego dzisiaj chciałem trochę pogadać o moich wrażeniach po dograniu w końcu tego dema oraz takich pewnych obawach, które to demo ze sobą niesie. Od razu zaznaczę, że grałem w angielskiej wersji językowej, tak jak poprosili mnie o to twórcy, więc o polskiej wersji na razie niestety nic się nie wypowiem. Zapraszam serdecznie. Zacznijmy więc od elementu, który budzi moje największe wątpliwości i wydaje mi się, że jest to też element, który w tym demie dokładnie obrazuje to, co znajdziemy też w pełnej wersji remake'u Gothica. Chodzi mianowicie o system walki. W oryginalnym Gothicu jest on bardzo specyficzny. Wielu nazwie go drewnianym czy topornym, ale to nie do końca oddaje to, o co w nim chodzi. Najlepiej przyrównać go do tego, czego możemy doświadczyć w Kingdom Come. To od nas zależy, w jakim momencie i z której strony wyprowadzimy cios. Do tego nasza postać nie jest za bardzo mobilna, a stoi twardo na ziemi. Rozwój postaci sprawia, że machanie mieczem staje się łatwiejsze i płynniejsze, ale sposób wyprowadzania ciosów wciąż zależy w dużej mierze od nas. Na początku jest to oczywiście trudniejsze, ciężej trafić w odpowiedni moment na wykonanie kolejnego zamachu, ale z czasem nabieramy wprawy zarówno w rzeczywistości, jak i też rozwijając naszą postać w grze, dzięki czemu ta walka staje się łatwiejsza i przyjemniejsza. Niestety wygląda na to, że w remake'u Gothica twórcy postawili na walkę rodem z takiego tradycyjnego, akcyjnego RPGa. Mamy tutaj więc machanie mieczem, które polega na dosłownie wciskaniu prawego przycisku myszy. Wbicie wyższego skilla w machaniu mieczem, że tak to ujmę, sprawia, że ta animacja jest ładniejsza, płynniejsza, trochę szybsza, ale tak naprawdę cały czas wykonujemy tę samą czynność, czyli wciskamy prawy przycisk myszy. Co więcej i co powiedziałbym, że gorzej, twórcy zdecydowali się dodać do Gothica Mechanikę daszowania. I mam wrażenie, że tym sposobem deweloperzy pokazują, że nie do końca rozumieją, jak ważny w grze był fakt, że bezimienny był tak mało mobilny, zwłaszcza na początku gry. Każda potyczka była przez to niebezpieczna, a spotkanie na swojej drodze dwóch kretoszczurów było niemałym wyzwaniem. Teraz nie ma tego problemu. Walka z grupą przeciwników nie wydaje się aż tak przerażająca, a jeden nie stanowi absolutnie żadnego wyzwania. W skrótach klawiszowych znalazłem też opcję rolowania, której pewnie uczymy się na dalszym etapie gry, bo w demie to rolować się jeszcze nie dało. I żebyśmy się tutaj dobrze zrozumieli, nie da się całościowo określić tego, jaki ten system walki będzie. W demie nie mamy dostępu do magii czy do jakiegokolwiek innego oręża oprócz tego podstawowego, ale ten rdzeń systemu walki w Gothicu, który był w grze odczuwalny już od samego startu, został teraz niepotrzebnie zmieniony. A moim zdaniem ten system walki zmian nie wymagał. Wymagał nieco ulepszenia, nieco takiego usprawnienia, unowocześnienia można by powiedzieć. Może poprawy animacji, może trochę poprawy sterowania, ale sam zamysł na system walki był bardzo, bardzo dobrze tam zrealizowany. Teraz mamy więc naprawdę zwykłego akcyjniaka. Po prostu klikamy sobie jednym przyciskiem myszy, nasza postać robi wszystko za nas, a do tego mamy dasha, być może też to rolowanie faktycznie będzie, co sprawia, że walka jest dynamiczna i przez to też zdecydowanie łatwiejsza. I akurat teraz mieliśmy premierę Kingdom Come'a, który taki sam system, takie samo założenie realizuje właśnie w taki trochę bardziej nowoczesny sposób i doskonale widzieliśmy, że graczom to jak najbardziej odpowiada i mam nadzieję, że twórcy tutaj remake'u Gothica może jeszcze się zreflektują, może jeszcze coś zmienią, może na premierę w pełnej wersji gry to będzie trochę inaczej wyglądało, ale jeżeli będzie wyglądało właśnie tak jak w tym demie, to obstawiam, że no będzie to system, który być może mocno podzieli graczy, bo ja jako fan Gothica, który lubi to drewno, ale tu nie chodzi o takie drewno, że nie wiem, animacje są drewniane czy tak dalej, tylko właśnie chodzi o ten system walki, który sprawiał, że my musieliśmy faktycznie machać tym mieczem, klikać odpowiednie klawisze w odpowiednim momencie, żeby te animacje były płynne, żeby się postać nasza nie zacinała, żeby rozwój postaci wpływał na to, jak faktycznie tym mieczem się macha, ale nie tylko pod względem znowu wizualnym, ale też pod względem takim, że nam jest łatwiej tę czynność wykonywać. Tutaj wygląda na to, że wszystko będzie sprowadzało się po prostu do ładniejszego i płynniejszego machania mieczem, ale tak naprawdę gdzieś tam w głębi, w rzeczywistości wciąż będziemy wykonywać to samo, czyli będziemy sobie klikać jeden przycisk myszy. Nie jestem z takiego rozwiązania zadowolony, jeśli mam być szczery. Całej sytuacji nie pomaga też fakt, że postać porusza się w bardzo dziwny sposób, tak jakby z pewnym opóźnieniem. Kiedy zaczynacie biec albo zmieniacie kierunek, to jest taki mały delay w animacji, który strasznie mnie tutaj irytował. Mam wrażenie, że to zostało zaimplementowane po to, aby dodać trochę realizmu do ruchu, ale w tym przypadku się totalnie nie sprawdza i wygląda dość sztucznie. Pewne zastrzeżenia można też mieć w kwestii samych animacji i to właśnie tak jak powiedziałem, to tutaj czuć to gotikowe drewno, ale to tutaj jednocześnie jest też największe pole do popisu, jeśli chodzi o wydawanie jakiegoś odświeżenia.
Niech ta postać porusza się zgrabnie i płynnie, a walka będzie bardziej wierna tej z oryginału, a nie na odwrót. No i drugim bardzo ważnym elementem, na który wypadałoby zwrócić uwagę, jest też stan techniczny tego dema. Oczywiście twórcy mają tutaj pełne prawo do tego, żeby się zasłonić, powiedzieć, że to jest tylko demo, że to nie reprezentuje w ogóle finalnego produktu. Ja to jak najbardziej rozumiem, ale z drugiej strony tak sobie myślę, że jeżeli wydajemy takie demo, które ma nam pokazać faktycznie, jaka ta gra będzie, zachęcić wiernych fanów Gothica do tego, żeby w pełną wersję gry sięgnąć, to wypadałoby, żeby technicznie to demo było po prostu dopracowane. Tam jest tylko niewielki fragment całego obszaru, jaki będzie dostępny w grze. I tutaj technicznie jest sporo problemów. Bardzo mnie to dziwi, bo tak jak mówię, gdybym ja wydawał takie demo, to raczej bym się skupił na tym, żeby je dopracować maksymalnie technicznie, jak to jest tylko możliwe, żeby udowodnić, że ja potrafię programować, potrafię to przenieść na nowy silnik, że wszystko będzie tutaj piękne, gładkie, a tak niestety na ten moment nie jest. Postacie niezależne robiące T-pose w tle podczas dialogów są. Brak udźwiękowienia podczas otrzymywania ciosów jest. Kiepska optymalizacja nawet na sprzęcie z wysokiej półki jest. Mniejszych problemów jest tutaj więcej, ale nie zamierzam się jakoś szczególnie nad tym rozwodzić. Całość po prostu sprawia wrażenie nie do końca dopracowanego dema. A czy tak jak powiedziałem, takie demo nie powinno nam właśnie pokazać jasno i wyraźnie, że deweloperzy wiedzą, co robią, zwłaszcza pod względem technicznym, zwłaszcza kiedy jest to pierwszy projekt tego studia, a fani marki nie wybaczą żadnego potknięcia. No i właśnie tutaj tego dopracowania ewidentnie mi brakuje. Tak jak powiedziałem, twórcy jak najbardziej mogą się zasłaniać tym, że jest to tylko demo, ale ja jednocześnie jak najbardziej mogę mieć uzasadnione obawy względem stanu technicznego pełnej wersji gry. Po prostu na ten moment nie wierzę, że ona będzie pozbawiona technicznych wad. Na szczęście twórcy zdają się bardzo dobrze rozumieć założenia tego nieprzyjaznego i niebezpiecznego świata kolonii karnej w Gothicu. Postacie nie traktują nas tutaj zbyt przyjaźnie, a jedno złe słowo w stronę Diego sprawi, że ten po prostu spuści nam łomot i zabije na oczach reszty. W przygotowanym zadaniu nakreślone zostały wątki trzech różnych obozów i dobrze wybrzmiał tutaj panujący między nimi konflikt interesów. Ciężko jest mi się też przyczepić do modeli postaci, choć widać pewne technologiczne ustępstwa, to twarze są charakterystyczne i zapadają w pamięć. Jeśli chodzi zaś o samą kwestię graficzną, to jedynym moim zarzutem są tutaj modele potworów. Są strasznie generyczne i kolorystycznie za bardzo zlewają się z całym środowiskiem. Projekt startowej lokacji, w której zwiedzamy plac wymian i część drogi do starego obozu, został dobrze odświeżony, choć na początku miałem mały kłopot ze zorientowaniem się, gdzie ja w ogóle jestem. Kilka minut wystarczyło jednak, abym rozpoznał znane mi miejscówki i docenił ich niewielką rozbudowę. Nie wiem, czy ten fragment zostanie zaprezentowany w remake'u dokładnie tak samo, bo tutaj jednak poznajemy historię Nyrasa, ale odniosłem wrażenie, że deweloperzy chcą tchnąć trochę więcej życia w postacie, które spotykamy na swojej drodze.
Drax i Radford zostają więc wykorzystani do tego, aby bohaterowi nakreślić nieco lepiej sytuację w kolonii karnej i pokazać czyhające tutaj niebezpieczeństwa. Dialogi zawierają znacznie więcej informacji o świecie gry, zarówno tym w kolonii karnej, jak i tym na zewnątrz, i cieszy mnie tutaj to, że twórcy zdecydowali się wykorzystać informacje o tym bogatym świecie, który został znacznie rozbudowany przez te wszystkie lata. Ciężko mi się było przyzwyczaić do nowego interfejsu, chociaż nie ma co się tutaj oszukiwać, jakakolwiek zmiana względem oryginału będzie tutaj na plus. Po ekwipunku idzie poruszać się sprawnie, a informacje czy to o przedmiotach, czy to o zadaniu podawane są w miarę przejrzyście. Warto tutaj przypomnieć, że twórcy celują też w to, żeby w odświeżonego Gothica dało się grać na padzie, wprowadzono więc m.in. menu kołowe. Dla mnie osobiście granie w Gothica na padzie brzmi jak totalna herezja i mam po prostu nadzieję, że decyzje designowe nie uległy zbyt wielkiej zmianie właśnie ze względu na chęć dostosowania gry pod graczy konsolowych. Oczywiście w tym wszystkim trzeba cały czas pamiętać o tym, że z tego dema ciężko jest wysnuć jakieś daleko idące wnioski. Nie mam zielonego pojęcia, jak będzie wyglądała progresja w otwartym świecie, jak będzie wyglądała magia w tej grze, jak będzie wyglądał rozwój postaci, jak wiele wątków zachowano, a jak wiele wątków rozbudowano jeszcze. Nie wiem też, czy polski dubbing będzie stał na odpowiednim poziomie. To wszystko stoi nadal pod znakiem zapytania i to demo nam tego nie pokazuje. No ale te dwa elementy, głównie ten system walki, no i też, tak jak wspomniałem, stan techniczny, pozwalają mieć pewne wątpliwości co do tego, jak będzie to wyglądało w pełnej wersji gry. Jeśli miałbym powiedzieć, co z tego dema wyciągnąłem najbardziej pozytywnego, to jest to jak najbardziej ten nasz ulubiony klimacik, czyli tutaj jeśli chodzi o setting, dobór muzyki, o odświeżone lokacje, o bohaterów, o ich wypowiedzi, sposób, w jaki opowiadają o świecie, w którym dzieje się akcja gry, to wszystko stoi na odpowiednim poziomie i mam wrażenie, że twórcy tutaj naprawdę pamiętają o tym, żeby w tej pełnej wersji oddać cały ten klimat, właśnie tak jak powiedziałem, żeby tej fabuły nie zmieniać w jakiś dziwny sposób, a raczej dopisywać, dopowiadać jakieś pewne wątki, które nie zostały w oryginale rozbudowane i o to raczej się nie martwię. Martwię się niestety o tą właśnie warstwę gameplayową. Mam nadzieję, że twórcy jeszcze jakieś wnioski wyciągną. Mam nadzieję, że też pod względem technicznym ta gra będzie dopracowana. No i co? Ja oczywiście wyrocznią nie jestem, oceniam tylko to, co widziałem w demo. Wy też będziecie mogli to ocenić. Przypominam, że dzisiaj od godziny 19 demo to będzie dostępne na Steamie. Jeżeli ogracie, wyrobicie sobie jakąś własną opinię, będziecie chcieli trochę na temat tej gry podyskutować, to zapraszam Was potem oczywiście do komentarzy. Dajcie znać co i jak. Ode mnie to wszystko, no i oczywiście czekam na pełną wersję Gothica cały czas. Mam nadzieję, że tutaj się nie zawiodę, ale wiemy, jak to obecnie w branży gamingowej bywa. Dzięki wielkie za obejrzenie i do następnego.